Witajcie, z tej strony Agromati, dzisiaj ze mną Wiktor.
Dzień dobry.
Witam was serdecznie w kolejnym odcineczku, jest to przełomowy odcineczek z tej serii. Jak widzicie na naszych i waszych ekranach ujrzeliśmy Zetora, jest to Zetor Turbo. Zetor 16145. Jest to nowy nabytek, wzięty na kredyt. Ogólnie tak, kredyt 25 tysięcy oraz 20 gdzieś ze swoich dałem. Taką wygląda po generalnym remoncie, 40 parę tysięcy dla niego dano, trochę, trochę kosztował. No i tak, dzisiaj przyjechały nowe nabytki, wzięliśmy też młodego rolnika sobie, co nie? Panie Wiktorze? A pan Wiktor się fascynuje Zetorem. Jak widzicie, nowe nabytki przyjechały, tutaj przyjechał przedstawiciel. Tak, nowym nabytkiem jest tutaj Sipma, obciążnik do Zetora oraz przecząsarka. Jeżeli chodzi o nowe nabytki, będzie kilka odcinków podzielonych, że właśnie będzie kilka odcinków na nowe nabytki, więc myślę, że spoko pomysł będzie. Ale no mam nadzieję, że będzie git. Dobra, Wiktorek, daj Zetorka. No to panie, to moje, to nie przeźnie pan. No i tak, dzisiaj obciążniczek przyszedł do Zetora, jako pierwsza rzecz. Jest to obciążnik z Masseya Fergusona, bo fajnie pasował, a niestety żadnego obciążnika nie miałem, a przyda się i do Masseya, i właśnie do Zetora. Możesz pan tutaj przyjść i do tego odpiąć obciążniczek. Tutaj pan... Jest?
No.
Dobra, poszło. No i tak, jest prasa wreszcie, długo wyczekiwana. Ogólnie mam dwie prasy jak na razie. Nie wiem, co z tamtą Sipmą zrobimy, ale ta Sipma jest piękna. Powiem szczerze, z tym Zetorem tak pasuje, że to jest szał, ciał. Nowego silnika nie będzie, ale no, mam nadzieję, że to wam się spodoba. Jakie zdjęcie sobie na miniaturkę, panie. Jak ściągamy nowe nabyteczki. No mówię, dzisiaj Zetor też...
Ej, ja jeszcze skończyłem, ja jeszcze skończyłem.
Już mogę?
No.
Dawaj pan. Ogólnie Sipma prasa. Dlaczego Sipma? Chciałem coś polskiego, a powiem szczerze, te zachodnie kosztowały tyle, że no Sipma się nadała, że tak to ujmę. No jest to Sipma prasa, pasowa na szczęście, więc mam nadzieję, że to będzie szło. Bo powiem tak, cały czas wypożyczamy albo te samozbierające, albo prasy, jednak własna by się przydała. Dlatego dzisiaj będziemy zaś prasowali, tak wiem, dwa odcinki pod rząd z prasowania, no ale tak to wyszło na tej serii niestety, bo mamy jakby końcówkę sezonu. No i ostatnim nabytkiem jest to przetrząsarka Kuna, której trochę żałuję, bo jak wiecie, mało co przetrząsamy, ale w kolejnym sezonie bardzo chcę pójść właśnie w łąki. Bardziej w te krowy, natomiast mam nadzieję, że nam się przyda. Dobra, panie, podczepiaj pan. Jest?
Dobra.
No przetrząsarka trochę większa, ale Ursus też ją dźwignie. To możesz pozbierać tą lawetę, bo lawecista gdzieś tam umarł po drodze, no i musimy się samemu ogarnąć. <laughs> No i tak, przetrząsarka jest. A jeszcze nie zapinaj jeszcze, stój, bo jeszcze musimy stare nabytki wpakować, jeszcze nie. Bo ogólnie laweta weźmie sobie przy okazji, jedzie do handlarza i po prostu zabierze kilka rzeczy. Tam jest jeszcze nie podpinaj jeszcze, Wiktor. Ja, ale to podczepiłem. <laughs> Ej, tak odczepiłem przetrząsarkę, że tego, że glebła. Możesz ją tam postawić jak chcesz, bo trochę to źle wygląda. <laughs> Ten kun trochę glebu. Tak, sprzedajemy talerzówkę. Dlaczego sprzedajemy talerzówkę? Będzie nowy nabytek, będzie nowa talerzówka do Zetora. No a ta nam już dużo posłużyła, tam więc no nie ma sensu raczej.
Tam jest taka sytuacja. No i talerzówką się żegnamy, żegnamy też się z naszym pająkiem, jak na razie to tylko tyle maszyn się żegnamy. Ogólnie trochę lipa, bo nie, powiem tak, kupiłem maszyny za 100 tysięcy z dofinansowania, a jeszcze powiem szczerze, co? Jeszcze kupiłem pole, bo da się wziąć pole i jedno pole kupiliśmy za 50 tysięcy, więc dzisiaj z tym polem też, znaczy nie dzisiaj, tylko na wiosnę się tym polem zajmiemy, bo raczej...
Nie,
O Boże, przecząsarka, co ty z nią robisz, panie Jacku? Dobra, zostaw ją jakoś. Dobra, będzie elegancko. Dobra, mordo, możesz zawijać już z tym. A my tak, Zetora podczepiamy się pod prasę, ponieważ będziemy pracowali, ale to w dalszej części odcineczka. Ej, co ty robisz? Puszczaj. A, co za hachmynt, już się Zetora zahachmęcić. Ogólnie dlaczego Zetor nie Ursus? Nie było fajnego Ursusa takiego, a ten jest naprawdę kozacko Zetor zrobiony, naprawdę fajny. No i tak to wygląda. No i tak, dzisiaj zaczynamy od rozsiewania nawozu, bo zawsze zapominam, więc dzisiaj bierze naszego Maseja, Leja, no i rozsiewamy nawozy. Z tego względu, że będziemy się też siali. Tylko nie wiem, co będziemy siali, bo nie sprawdziłem na płodozmianie, ale coś posiejemy na pewno, no. Obyśmy coś posiali. No i tak, do Wiktora nabytki też przyjadą, ale to w kolejnym odcineczku. U Wiktora była naprawdę mega niespodzianka, o której już dawno mówiliśmy, tam więc no wyczekujcie. Ej, ten mój Masej nie umie z rozsiewaczem pod górkę. Powiem szczerze, nie wiem dlaczego na tej mapie te ciągniki mają tak mało mocy. Dziwi mnie to strasznie. Normalnie traktory jakoś dziwnie. A Masej jest ten sam co był, nie wiem dlaczego on tak odwala taką manianę, no ale trudno. A nie, on chyba nie miał, on małego wziął chyba w innej konfiguracji koni, on ma chyba tylko 20 koni. Coś tam chyba było inaczej, no ale dobra. Niechaj tak będzie, jak już jest. Ogólnie mordo, jak to płodozmian się tutaj sprawdzało, bo tutaj zapomniałem.
Alt S i na i tam masz taką przedostatnią tam.
To dawaj, sprawdź!
To jest tam roślinkę.
Ej, sprawdź u mnie, jak już rozsiałem nawóz, tu stoi mój Ursus z siewnikiem, nie?
A co miałeś tam ten?
Pszenżyto albo żyto. Żyto.
Ale co miałeś?
Żyto chyba.
Żyto.
Żyto albo pszenżyto, to to samo w sumie, nie?
No nie.
O to żyto.
Żyto miałeś, dobra.
Żyto, no. To sprawdź co...
Pszenica 0,86, jęczmień 0,86, owiec 0,86, rzepak 1,08 to rzepak możesz sobie zasiać.
Już za późno rzepak.
Naleśniki 1,08, soja 0,95, kukurydza 0,95, ziemniaki 0,90, burak cukrowy 1,08, opora to nieważne, trawa 1,14, wino też nieważne, lucerna. Żyto możesz zasiać jeszcze raz 0,95, żyto to samo, marchewka to samo, cebula to samo, koniczyna to samo, tak no.
Ale pszenica i jęczmień tu nie może być, nie?
I najlepszym rozwiązaniem byłby w sumie rzepak, a jak nie to żyto albo pszenżyto.
Ale rzepak... No ale rzepaku chyba późną jesienią już nie da posiać, wiesz?
To?
Chyba rzepaku już nie posieje późną jesienią.
O.
No to się zawsze się lato bardziej, nie? To teraz za późno. No dobra.
Ja siałem? Nie, czekaj, jak ja siałem?
No, no siałeś dawno.
Nie pamiętam.
To już masz przecież schod zrobiony. To już tobie wyszły chwasty, wszystko. Dobra, to będzie zaś pszenżyto, no nie moja wina, że tak mi to płodozmiany wywala.
Aha.
No trudno. Ciekawe co na tym drugim polu będzie. A ja się ogólnie kupiłem pole numer... Jakie pole kupiłem? Aha, żebym ja to wiedział. Zakupione zostało pole numer 99. Co na tym 99 jest? Co tam było w ogóle?
99?
No. Co tam było? A jak to zobaczymy, jak tam... Nie ma już co tam było. Jak mam to zobaczyć? Jak tam... Ja nie pamiętam co tam było, bo kupiłem to pole do porania, nie?
Zaraz sprawdzę. Przedostatnia uprawa ugór.
Czyli mogę wszystko posiać.
Czekaj. Wszystko możesz.
Dobra, to więcej nawalniemy.
To wszystko jest powyżej jeden ten.
Chyba kukurydzę. Kurde, dalej tyle gramy i zaś nie zmieniliśmy tego sezona, żeby były te. Zaś się zapomniałem o tym. Ogólnie masz wszystkie krowy, czy coś ci poznikało?
Tak.
Ja mam wszystko na szczęście.
Ja drugi.
No to dobrze, bo to wiesz, jak to równie bywało już, nie? To wolę.
O.
Ogólnie tak, dlaczego w ogóle tak pokusiłem na poprzednim odcineczku łąkę u Wiktora, dlaczego zaś tak? Bo okazało się, bo przyspieszaliśmy, żeby soja urosła, no i okazało się, że zaś ta trawa wymaga skoszenia, powiem szczerze, no to późną jesienią tam w listopadzie, kiedy się zrobił ostatni pokos, no to stwierdziłem, dobra, zrobimy ten ostatni pokos, no może coś z tego pozbieramy, dobrze by było. No i tak to ogarniemy i tam dzisiaj tak myślałem, czy robić z tego odcinek, bo zaś kolejny odcinek pod rząd z prasowania, no ale nowa prasa to trzeba potestować, tak? No. Ogólnie ten masja o wiele lepiej wygląda z kabiną, bo bez jakoś tak łyso wygląda. Naprawdę podoba mi się teraz jak wygląda. To więc no. A ty co dzisiaj, Wiktorek, robisz? Kosić łąkę?
Nie, chyba będę robił ten po w sensie, bo tam wiesz, talerzował i ten.
No, no. Jo, to też trzeba zrobić.
I wapno muszę sobie ogarnąć jakieś.
Ale to musisz kupić, bo ja już nie mam.
Dobra, sklep nam tutaj za chatą, czy nie?
Nie wiem.
Nie.
Ale wapno też tak, nie, wapno przecież rozpiliśmy nie w workach, wapno robiliśmy na kupce.
To weź mi postaw. No dobra, ale skąd ja będę później wiedział ile za to.
A no jo, dobra, to kupić, zrobić...
No zresztą w sumie, czekaj, ile jest taki jeden worków?
Nie wiem, to przelicz się sobie potem powiedz, czy kupować, czy na razie.
2 tony. 2 tony, a jeden worek jest 450, to bym sobie dwa worki kupił w takim razie. Tak by stykło.
To postawić ci?
No postaw, postaw.
Ale to musisz sobie mój RCW wziąć, nie?
Albo w sumie nie stawiaj. Ja coś to sobie zrobię i ja sobie postawię, w sensie, wiesz, to wapno sobie zrespię tutaj w tym, nie?
No.
Ale ja mogę zrespić. Nie mogę. To weź mi zrespi tu 4 tony.
Weź tego! Ile potrzebujesz?
4 tony.
Zobacz, ile ja mam w RCW. Najwyżej byś mi oddał, jakby ci starczyło, co?
Nie masz RCW.
No na gospie. Co?
Pełno RCW masz.
No to sobie bierz i mi oddasz tego za wapno. Co?
No dobra.
Czy chcesz inaczej? No nie wiem, jak tam chcesz.
No to zobaczcie, ile tam jest po prostu.
No, chyba nie pamiętam.
No bo widać tak było ile tam jest.
Ej, bo pamiętasz, co się stało? Pamiętasz, że ja robiłem całe pole i mało mi zabrakło, to sobie całe dodałem. I potem odjąłem hajs chyba. Coś było. W poprzednim odcinku chyba rozsiewałem wapno, nie? Albo nie, dwa odcinki temu. Ogólnie trochę ta seria ma takie małe przystoje, ale zaczęły się wakacje i też nie zawsze mamy czas, ale mam nadzieję, że chociaż raz w tygodniu będzie u nas ta seria, nie? I będzie git.
No.
Tam raczej...
To jest 3 tony 125 kilo.
No to może ci styknie, zobaczysz.
Czyli ja wiesz, ile bym musiał sobie odjąć, tak około 5 stówek?
No to dodaj, do mi je wyślij, nie oddaj mi.
No 5 stówek.
No bo to jest moje wapno.
No.
No, to możesz wysłać.
No ale zależy ile tego zużyję.
No to zobaczysz, no to no dopiero jak zużyjesz, to mi oddasz, co? Tak będzie chyba najłatwiej.
No. Trzeba jak najmniej zużyć.
Ogólnie chyba sobie dzisiaj pracownikiem się raz pomożemy, bo ja powiem szczerze, jestem do tyłu trochę ze siewami i niech mi pracownik po prostu zacznie siać już tutaj to pszenżyto, bo ja nie zdążę, bo ja chcę tą łąkę ogarnąć, a w końcu ma być wiosna, tam więc no wypadałoby trochę tych spraw ogarnąć, tam więc tak, co miał tu siać? Pszenżyto raczej, bo to jak żyto było, to pszenżyto będzie trochę raczej lepiej. O to ogólnie tak, siewnik nie wiem, czy będziemy wymieniali, możliwe, że będzie do tej talerzówki, co kupimy. No zobacz na
No, na pewno zielona i soja będzie, nie? Tak sobie planuję.
No, to u ciebie tak.
Żeby to podnieść talerzówką.
No.
Bo wątpię, żeby podniósł jakąś amazonkę z talerzówką jeszcze.
No ja kupiłem sobie talerzówkę, zdradzę wam, kupiłem sobie talerzówkę półzawieszaną. Jest na kołach, na kołach jest.
Jaką? A jaka mareczka?
No stoi na sklepie już.
Aha.
Ej, ty masz zgrabiarkę u siebie moją?
No tak, jeżeli miałem przywiózł.
No tak. Zresztą muszę kiedyś muszę sobie chyba przebudować gospo kiedyś.
Kurde, ja będę chyba niedługo opłaty brał za to stawianie maszyn tutaj.
No, a <laughs> ja muszę sobie zabudować jakieś właśnie te, wiesz, wreszcie, nie? A czym będziesz rozsiewał? 60?
Hmm?
60 rozsiewasz? Nie.
Nie, to teraz.
A no tak, żadna nowość. A ty już wziąłeś je! Ty szybko. Ale ten masy fajnie wygląda z tą kabiną, chyba lepiej niż bez, nie? Ale fajnie wygląda.
No. Ja by teraz rozsiałem do 60, to już nawet co paliwa. Bo wiesz, że ja bym wszystko robiłem, wiesz, jak był poprzedni sezon, nie?
No.
W sensie jakby teraz nie było. Gdyby wszystko robiłem i się zrobiło tak, że jest jedna kreska tylko.
Ale 30 tak tą serię uratowała. Nie.
No.
Gdyby nie ona, to byśmy nie prasowali w ogóle słomy.
Bohater normalnie.
<coughs>
No. Ale powiem ci, że teraz się fajnie nawet pracowało są. Nawet myślę, że to pani, że to będę używał do prasy czasem.
Ale czy ja nie wiem, co z tą kostką zrobimy? Ja nie wiem, chyba ją też sprzedam, zobaczymy.
No ale ona była na współę, nie?
Jo, to ci oddam połowę, no. Tak samo jak ta autosanka.
No.
Ogólnie autosanka jest wywalona, nie wiem dlaczego, coś nią zrobiliśmy, nie, że ona jest wywalona z modu w ogóle. Trzeba ją dodać jeszcze raz. Wnikła. Pan Jacek chyba ukradł. Na pewno, przyjechał wczoraj. Ogólnie dzisiaj też miała być fajna akcja, żeby laweta przyjechała, niestety Michał nie mógł, a powiem szczerze, nam śpieszy nam się z nagraniem odcinka, bo nie mamy kiedy indziej nagrywać, to stwierdziliśmy, dobra. Po prostu tak, ogólnie tak, dlaczego zgrabiam coś na odcinku? Powiem szczerze, lubię grabić tą gwiazdówką, dlatego na odcinku też macie grabienie, ale chyba mnie nie będziecie jakoś źli. Ogólnie nie wiem dlaczego, tylko 20 parę FPS-ów, nie wiem dlaczego, chyba przez te wszystkie mody nowe, bo to się ogarnie z czasem, bo na 20 FPS-ach, no mi się jakoś tutaj nie chce grać tak szczerze. <laughs> Ogólnie pewnie będzie zaś 2,5 bele, no ale lepiej tyle niż w ogóle z tych belek, no więc no. Taka sytuacja. <coughs> Ogólnie powiem tak, chciałem brać nową grabiarkę, ale stwierdziłem, a tą gwiazdówką pograbimy trochę.
Ty serio, nie złamę się z nią tutaj, ale lipę zrobiłem, mordo.
I właśnie teraz, nie? Mam idealne porównanie, jaki jest dźwięk Zetora takiego w realu, a w tym. Bo akurat mi tata wyjeżdża.
Mega inny, nie?
On jest ten dźwięk jest taki podrobiony trochę, taki mi się wydaje fiktywny.
Ostatnio tam, w sensie nam jakiegoś Fergusona takiego jak mamy w realu, nie? To w ogóle jakby to był inny traktor, nie? No ale wiesz, też nie wszyscy mają dostęp, żeby te dźwięki nagrać niekiedy.
Dobra, i została to na ważne, czyli muszę i oddać ten. Połowę z 450, czyli wyszła matematyka 225. O ile się uda. Dobra, to będziesz miał 300 najwyżej, no.
Albo 200 oddaj.
Dobra, dam ci już 300 za pożyczenie jeszcze.
O, ale hojny. Takich sąsiadów to się szanuje, tak? Takich nie wolno komendę. <laughs>
Stówka stoi na 100 tysięcy.
No nie wiem, dla mnie to jest różnica, mam zaś dużo kredytu, nie? To dla mnie to tam...
No ja jestem już na zero, nie?
No ja nie, bo ja kupiłem Zetora zaś.
A nie jeszcze piszko?
A no jo, nie pamiętam, tam ostatnio coś tam dodawałeś, bo ty chyba kupowałeś jakieś nawozy, coś tam było mordo ostatnio.
No, ale to było chyba... A już nie pamiętam. Ty masz małe to podwórko, jasne, wiem.
No właśnie, a jeszcze Zetor wielki. Ja nie wiem co zrobić, trzeba je coś tutaj rozbudować się do tej łąki wreszcie, bo to będzie masakra. Ja po prostu będę się
Ja powiem ci, mam zarąbisty pomysł, nie? Kurde, ale ja bym się tak cieszył, jakby ktoś przerobił w sensie taki jeden garaż, że pół był, wiesz, taką oborą, a pół był zwykłym garażem.
No.
Ale co z tego, że nikt tego nie zrobi raczej.
To jest, to wiesz, teraz, to ciężko trochę w sumie, tak szczerze. O Boże, ale mnie zarzuciło z tą gwiazdówką. Mati, wolniej, bo się rozpierdolim.
No i sobie lepiej ten trójkąt i nie teraz. On mnie zostałem już pewnie.
Ale nie wiem, bo na ten sezon jakoś mało tej orki. Nie, ja na pewno będę orał w kolejnym sezonie. Ej, ja na pewno będę miał orkę, bo mam kukurydzę będę miał, a po kukurydzy trzeba. Ale to będę orał tym, będę orał Ursusa, nie będę kupował specjalnie większego pługa do tego dużego Zetora, bo na jedno pole nie ma sensu, tak szczerze.
O, w sumie.
No po chuja, nie?
No.
Dobra, ja za chwilę idziemy na pierwsze uruchomienie naszej nowej prasy belarki od Andrzeja z Plutycz.
Widziałeś w ogóle tego gościa polskiego weskie, co powiedział?
Nie, nie widziałem.
Słyszałeś?
Nie.
Bo mówi, tragedia w Plutyczach. Andrzej i ten i Gienek dostali malarkę City.
No, ale sipy, no, to raczej nie są dobre. No, coś tam gadali, że one się rozwaliły.
Znaczy, ten model akurat jest git, no, bo te nowsze podobno są git.
No.
To jest Sigma PS czy jakoś tak.
No ja raz pierwszy uruchomię nasze sipmy, zobaczymy. A właśnie jak ten idiota debil sieje to w ogóle? Jaki debil, no co on zrobił? Czemu wjechał w krzaki? Co on odwalił? Ej, poziom 1 żonek przez cały odcinek, zajebiście, nie? Ale się nasiał. Myślałem, że całe pole posiał.
Mój sąsiad kochany, zobacz.
O, talerzuwa. Ja już moja pojechała.
Jeszcze tu miałem gówno mi przerobić.
A ty ile metrów kupiłeś talerzówkę?
Co?
Ile metrów kupiłeś?
3 metry.
3? Okej.
No, a ty 4?
No. Jo.
Ja.
Tylko siewnika nie mam, zapomniałem. Nie no, powiem szczerze, do tego Zetora 3 metry to tak było bez sensu raczej, nie? To stwierdziłem. Ale on cicho...
I pewnie tak czy tak będę bardziej miał pewnie więcej łąki niż pola, więc...
No kurwa, za chwilę, przepraszam, tak klnę, ale ten pacon mi za chwilę staje. No czemu nie siedzi tym siewnikiem? Co chwilę jakby widział jakąś przeszkodę, ej. Ale dziwne.
Ja wiem, że będę miał raczej więcej łąki niż pola, więc mi tam jakoś...
No, nie wiem, ja żałuję trochę tej przeszosarki, zobaczymy, no. Ja też właśnie chcę iść więcej łąk, też chciałbym więcej łąk.
Ale ja mam lagi teraz.
Czemu?
Nie wiem.
Ej, bo włączyłem prasę, nie strasz.
A teraz to spokojnie.
No powiem szczerze, teraz ta prasa naprawdę fajnie wygląda z tym Zetorem. Fajnie, że wreszcie jakiś rozwój, bo naprawdę w tej serii no mało co się działo, a teraz wreszcie to ruszymy z kopyta raczej, nie?
No i też fajnie, że nie mamy tak, wiesz, że cały czas każdy ciąg o tej samej mocy mamy tutaj, nie?
No.
Na przykład tak ja teraz będę miał ciągnik 90 koni, to masz 150 na przykład.
No. Znaczy ja chciałem większość...
I później będziesz mógł sobie ty kupić na przykład nowy 90 koni, w sensie jakiś Detura czy coś, nie?
No, i raczej będzie, nawet wiem co.
To?
Jak dobrze pójdzie, nie?
No.
To bym chciał tę piątkę.
New Hollanda.
No.
Ja właśnie, wiesz co ci powiem, ja bardzo chcę na tej serii mieć John Deere'a 6830.
Powiem tak,
To jest taki, wiesz, ale pierw bym na pewno chciał John Deere'a, ale tego z tą starą maską jeszcze, nie?
no ja wiem jakie.
Tego z tej serii 6010, nie?
Ale zajebiste Bele robi ta Sipma teksturę.
A gdzie ty jesteś? Na
No, zobacz sobie, ale fajnie to wygląda. Jak normalnie tego, jak siatką, a nie sznurkiem.
Kurde.
Super, nie?
A wiesz, co będzie mnie denerwować w mojej Bałtyce?
No.
Że ona, wiesz, jest teoretycznie pisze, że z 2019 roku produkcja, nie?
No.
Ale ona robi tak teksturę, wiesz, kurka.
Sznurka.
A i pracownik ci nie sieje.
Dobra, weź go. Ja. Zaś. Co on robi? Gdzie, ale po co? Gdzie on tu w ogóle wjeżdża? Jakim cudem? I ja się omijaka zrobił. Dobra, nie, to posieję na twoim odcinku, to nie ma sensu. No i weź tu z debilem, rób coś. Masakra.
Ja na moim odcinku chyba będę ten, też się na w sumie będę robił. W sensie na trawę będę po prostu, belki trawy będą.
No. A będziesz owijał?
Gdzieś tam do stodoły wrócę do tej drugiej, tam gdzie nic nie ma.
Nie będziesz owijał?
Nie. No bo ja to wiesz, jak nie będę miał teraz, nie?
A, no, bo to no dobra.
A i tak chciałem robić gdzieś siano, oczywiście nie siano, tylko trawę, bo wiesz, tej, no, kiszonki to nie odciąłem, i tak dużo jej nie schodzi.
No.
Ale ja mam teraz lagi, jasny gwint.
Co masz?
Ale teraz się uspokoiło.
Dziwne, ej, zawsze było normalnie.
Ja miałem taki moment, że były naprawdę lagi, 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 nie ten. I na pewno jak ten, bo następny traktor, który będzie takim wiesz, ciągnikiem głównym, to jak będzie Belmirek, to kupię 6830, nie? Ale jak nie starczy mi, to chyba będę tego z tą kwadratową taką maską, nie?
To znaczy ja powiem tak, ja mam John Deere na dużo seriach, bo ja lubię John Deere, ogólnie uwielbiam, to dla mnie najlepsza marka, jeśli chodzi o ciągniki, więc no na tej serii zaś John Deere to było nudne, nie? Bo ja wszędzie John Deere, John Deere.
Ale właśnie, ja z tego, że nie mam żadnej serii, no to będę miał John Deere'a tutaj.
No. A ja tak myślę, ja New Hollandów nie lubię bardzo, ale mam na nich gram, nie? Ale myślałem nad jakimiś takimi, jakoś to bardzo mi pasowało, jakieś takie starsze masy, no zobaczymy. Dobra mordy, mam dziękuję za odcineczek, bo to dzisiaj dłuższy odcineczek. Jeżeli się spodobał, stawcie łapeczkę w górę, do kośnika, na razie, cześć!